Hej Góraleczko to utwór nasz autorski, który powstał parę dni temu. Premierowo usłyszeliście go w programie Disco Star, w finałowym odcinku programu Disco Star. A już dzisiaj możecie go zobaczyć na naszym kanale na YouTube oraz w telewizji Disco Polo Music oraz Polo T V. Cześć, z tej strony Roy! Zapraszamy do oglądania making offu piosenki Hej Góraleczko! Znajdujemy się w hotelu Piwniczna, w Piwnicznej Zdrój. Zaczęliśmy nagrania, pierwsze ujęcia zaczęliśmy nagrywać już na Słowacji o godzinie ósmej rano.
Warunki były bardzo ciężkie, ale daliśmy radę.
Główną rolę w teledysku naszej góraleczki zagrała Ilona. Rolę recepcjonisty zagrał Kuba. Dwóch panów z siłowni, Kamil i Marcin, których serdecznie pozdrawiamy. Rolę fotografa Bartosz. No i oczywiście z tego miejsca serdecznie dziękujemy naszym aktorom za wspaniałą grę w teledysku. Oczywiście cały zespół Roy, oczywiście mojej żonie Agnieszce, która nas tak pięknie przygotowała, wymalowała. Całemu hotelowi w Piwnicznej. Cały hotel w Piwnicznej przyczynił się do powstania tego pięknego teledysku. No i oczywiście całej ekipie Rakoczy, która jest niezastąpiona i kręci najlepsze klipy w Polsce. I z tego miejsca serdecznie Was wszystkich zapraszamy do oglądania naszego teledysku. Pozdrawiamy, Roy!